Cześć wszystkim, z tej strony Kasia. Dziś chciałam Wam pokazać moją najnowszą inspirację dla Scrap8 z tej przepięknej kolekcji Ogród Wspomnień. Jest to kolekcja w takich beżach i w kolorach bordeaux, powiedziałabym nawet połączonych troszeczkę z fuksją, ale trzeba powiedzieć, że jest to kolekcja vintage'owa. Pokrótce chciałam przedstawić Wam arkusze poszczególne, jak ta kolekcja się prezentuje. To jest zestaw 6 dwustronnych arkuszy zaprojektowanych przez Ewę Szubrę. To jest jej najnowsze dziecko. Na odwrocie strony tytułowej mamy przepiękne karty do journalingu albo do albumu. Zobaczcie, nawet mają takie specjalne miejsca na jakieś notatki i to jest rewelacyjne. Przy poprzednim naszym projekcie, który razem robiliśmy album z kolekcji Królewski Ogród, tam też były przepiękne karty i to jest fajna rzecz do albumu jak najbardziej. I to był odwrót strony tytułowej. Tutaj jest arkusz numer 1. Przepiękny arkusz. Oczywiście są chlapania, jest tekst, stare jakieś druki, są przepiękne kwiaty. Jest różne takie, widzicie, odciski jakby po kubkach po kawie. No cudowna jest, naprawdę bardzo, bardzo mi się spodobała. Odwrót tej pierwszej strony to zobaczcie serwetki, jeszcze tutaj jakieś roślinki i naprawdę 100% vintage. Tutaj jest taki jeden ciemniejszy arkusz, taki mocno bordowy, w takie rąby. Tutaj macie, zobaczcie, jaki przepiękny element, który możemy sobie wyciąć do albumu. Zegary, oczywiście to jest motyw przewodni w tej kolekcji. I odwrót tej strony jest taki bardziej już przystosowany, powiedziałabym, na tło do albumów. Tutaj jako element też występują takie ćmy. No i listeczki, które się też pojawią w elementach do wycinania. Arkusz numer 3.
Zobaczcie, serwetka przepiękna. Kwiaty to jest coś, co w tej kolekcji jest też bardzo, bardzo ładne. Mamy rameczki, zegary oczywiście. To też jest bardzo ładna taka kompozycja do wycięcia albumowa. A tutaj mamy taki przecierany arkusz koronkowy, troszeczkę z napisami, jako tło do albumu idealnie. Tutaj jest mój ulubiony arkusz. Chociaż ja mam dwa ulubione, ten też jest mój ulubiony, <laughs> ale ten ze względu na te pasy, ja uwielbiam pasy w takich kolekcjach. No i mamy oczywiście kompozycję w bardzo ładnie umieszczonych miejscach, co nie sprawia nam problemu przy docinaniu papieru do albumu. A na odwrocie mamy taki fajny powtarzający się wzór. Przepiękna kompozycja kwiatowa i te pączki. Wydaje mi się, że to są peonie. Cudowne. Cudowny. I tutaj jest kolejny mój ulubiony arkusz. To jest ta ramka właśnie z kompozycją kwiatową. Oczywiście dużo koronek. I tutaj też zegary. Zegary muszą być. No i ścianka taka ładna, oddrapana. Dużo chlapań jest w tej kolekcji. No naprawdę jest przepiękna. Przepiękna vintage'owa. Kolejna strona bardzo albumowa. No i oczywiście mamy elementy do wycinania, przepiękne zegary, listki, trzy rodzaje, mamy kwiatuchy, mamy troszkę ciemek i karty do bingo. I pamiętamy, że arkusze są do wycinania dwustronne. <coughs> Przepraszam. Nowość w Scrap8 to jest arkusz, bloczek papierów 20,3 na 20,3. Świetne, bo do albumu takiego okolicznościowego po prostu jak znalazł. Zaraz pokażę Wam moją najnowszą inspirację dla Scrap8. I jest to zupełnie coś nowego, czego jeszcze nigdy nie robiłam. Ale jak zobaczyłam tą kolekcję, to stwierdziłam, że to musi być coś takiego właśnie. To nie może być taki po prostu album, tylko taki, który pokaże potencjał tej kolekcji, tych kompozycji, tych wzorów, przepięknych kolorów. Mam nadzieję, że mi się to udało. I tutaj, słuchajcie, ta kolekcja to jest po prostu pomniejszone wzory z tej dużej. Tutaj mamy jeszcze takie kwadraciki na boksy. I powtarza się to, jeśli się nie mylę, Chyba te wzory się powtarzają 3 razy. Raz, raz, dwa, trzy, tak. Po 3 wzory z każdego arkusza się tutaj powtarzają. Do tego oczywiście są przepiękne badziki, a ja już użyłam, musiałam to pociąć. <laughs> Ja już użyłam 2 w moim najnowszym projekcie. Widzicie, musiałam to pociąć, a tak ładnie było zapakowane. Polecam, bo to przepiękne są, zobaczcie. I oczywiście tutaj też pojawiają się zegarki, cudowne kwiaty i ten vintage'owy styl po prostu jest rewelacyjny. I jeszcze mamy bloczek Basic. Ja tutaj używałam strony tytułowej, bo na odwrocie są cudowne tagi, które zobaczycie w moim projekcie. A tutaj po prostu ten bloczek jest zupełnie inny niż te kolekcje poprzednie. On ma inne wzory. Widzicie, tutaj są takie cegły z nutami. Tutaj po 4 razy się powtarzają. Na drugiej stronie mamy taką obdrapaną ścianę z chlapaniami. Tutaj dodatkowy kolor jest wprowadzony, taki zieleń, jak jest na tych listkach. Zobaczcie, idealnie pasuje. Przepiękny. Bardzo ciepły zielony. Na drugiej stronie są rewelacyjne listy, takie vintage'owe. Możemy sobie je nawet powycinać albo zrobić z nich kopertę. No, naprawdę pomysłów jest sporo. Tutaj mamy dechy. Na odwrocie dech jest mój ulubiony arkusz akurat z tej kolekcji, czyli taki jaśniejszy, ale przede wszystkim są te właśnie chlapania, obdrapania, te ślady po kubkach, po kawie. No, przepiękny jest ten arkusz, jest taki ekri, kość słoniowa właśnie. A ten jest taki bardzo podobny do tego z kolekcji 30 na 30, tylko widzicie, jaśniejszy. Ma rewelacyjne graficzki tutaj. A na odwrocie tego arkusza jest też taki właśnie poplamiony kawą, ale dużo, dużo tekstu, dużo pisma. Taki bardzo, bardzo właśnie gazetowy, też rewelacja. Rewelacja, po prostu cała ta kolekcja jest rewelacyjna. Bardzo ciepłe kolory, bardzo przyjemne się pracuje z tą kolekcją, bo jest to papier o gramaturze 250, a wiecie, że ja lubię tylko grube papiery. Nie przepadam za cienkimi arkuszami, także mam nadzieję, że ten projekt, który Wam przedstawię, Wam się spodoba. Mój albumik wygląda w ten sposób. Jest to zupełnie inna baza, którą postanowiłam sobie zrobić.
Obłożyłam ją w płótno. Albumik jest taki, ja bym go nazwała okrąglaczek, bo jest taki właśnie okrągły. Ja bardzo lubię wszystko właśnie okrągłe. Mam dużo torebek okrągłych zupełnie. Także ten kształt naprawdę bardzo mi się spodobał i pomyślałam, że właśnie do tej kolekcji spróbuję zrobić taką bazę, taką specjalną, żeby pokazać potencjał tych papierków. Na stronie okładkowej prosta dekoracja, choć jak na mnie to i tak naprawdę bardzo bogato. Tutaj mamy kwiatuszki, które już wcześniej Wam pokazywałam na dniu scrapbookingu na live'ie. Robiliśmy kartkę z tej kolekcji właśnie. A tutaj mam wpięte i takie kwiatuszki będziemy robić na moich warsztatach, które będą za tydzień, na które jeszcze Was serdecznie też zapraszam. I tutaj mamy, słuchajcie, złote listki, one są z kalki. To są listki gotowe do kupienia w AB Studio. Bardzo je lubię i uważam, że ta kolekcja ze złotem rewelacyjnie współgra, dlatego tutaj będzie dużo złotych dodatków. Ten zegar akrylowy jest z tekturki Pure and Natural Craft. Możecie sobie zakupić w takim zestawie czterech. Ja już po prostu użyłam jednego kiedyś, teraz kolejnego. Zegar tutaj po prostu uważałam, że musi być obowiązkowy, nie da się inaczej. I oczywiście element z kolekcji wycięty. I takich elementów będzie tutaj bardzo dużo. Album jest zawiązywany na wstążeczkę vintage'ową. Akurat ten kolor po prostu świetnie mi tutaj spasował. Mamy tutaj 6 stron, takich właśnie półokrągłych powiedziałabym, w tym moim okrąglaczku. I są to takie, jest to taki album na niewiele zdjęć, gdzie po prostu dużo elementów tworzy pewne dekoracje lub na przykład podkłady do zdjęć. Tutaj akurat jest, widzicie, taki napis fajnie wyembosowany. Ten napis album też embosowałam normalnie tuszem i nagrzewnicą. On się ładnie świeci, bo jest to Taki właśnie tusz Distress Vintage Photo. To jest Embossing Glaze. On robi taką właśnie jakby powłokę szklaną. No i jest taki vintage'owy, dlatego wydaje mi się, że tutaj bardzo fajnie spasował. No i mamy tutaj, słuchajcie, taką, tutaj będzie się powtarzał ten motyw na magnes takiej klapeczki. Tu mamy miejsce na zdjęcie, tu oczywiście też możemy sobie nakleić. Taki naprawdę bardzo kobiecy album. No i to jest taki album, powiedziałabym, dość strojny. Widzicie, że tutaj te kalki złote rewelacyjnie współgrają z tą kolekcją. Postanowiłam zrobić ten album na czarnej bazie, ale uważam, że baza kraftowa też byłaby bardzo fajna. I są tutaj też chlapania, widzicie, złote. I te klapki się zamykają na magnesiki takie małe. I pojawiają się też tutaj takie płatki kwiatków z materiału. To są właśnie te kwiatuszki, które tutaj mam. Jednego po prostu rozebrałam, bo rewelacyjny kolor miały. A tak się zawsze zastanawiałam, do czego ja użyję właśnie tych kwiatków i nadarzyła się okazja. Tu jest kolejna klapka, mamy miejsce na zdjęcie. Starałam się tutaj po prostu trochę tych wykrojników użyłam, takich, wiecie, jakby nawiązujących do fotografii, ale jednak nie bardzo rzucających się, tak żeby nawiązywać troszeczkę do koloru bazy też. Oczywiście album jest obłożony w płótno i bazę robiłam sama, więc ona nie jest jakaś super idealna, równa, ale chodziło mi o to, żeby taki właśnie efekt półokrągły stworzyć. Oj, coś mi się tutaj zaczepiło. A to badzik. Badzik mi się zaczepił. A tutaj mamy takie kalkowe jakby paseczki, które specjalnie tam włożyłam. Szukam czegoś, żeby Wam pokazać, że można tam po prostu zdjęcie włożyć i jak zwykle nie mam nic pod ręką, co by się nadawało. No jak na złość. No dobra, może być tekturka na przykład. Widzicie, tutaj jest tyle, że tak fajnie ten paseczek leży, że można sobie spokojnie tutaj zdjęcie włożyć, tak samo tutaj. A tutaj macie, zobaczcie, tagi z kolekcji, trochę tekturek też włożyłam, też z PNC. No i oczywiście listki. Bardzo dużo tutaj jest elementów z kolekcji wyciętych. Badzik z kolekcji jak najbardziej.
Kolejne strony to są, aha, bo to są tylko takie jakby miejsca na zdjęcia, po prostu takie pojedyncze, powiedziałabym, mini layouty, ale tutaj mamy znowu klapkę, gdzie się zmieści więcej zdjęć, jest jeszcze więcej chlapań i fajnie się błyszczy. <laughs> I tutaj mamy otwieraną z kolei do góry. Chciałam tutaj bardziej jakby pokazać tą tekturkę, ale jak zwykle nałożyłam już tyle, że zakryłam ją niestety, a ona tak ładnie by tutaj, widzicie, ona by ładnie tutaj tak dała taki element dekoracyjny. No troszkę ją widać, troszeczkę przejechałam i brzegi tej bazy i tekturki takim woskiem z renesansu. Bardzo ładny ma odcień właśnie złotego i stwierdziłam, że będzie tu pasował. I ostatnia strona to jest już takie tylko miejsce na wsunięcie zdjęcia tutaj bokiem i ozdobione właśnie w tym stylu jak cały album. Jak widzicie, miejsca na zdjęcia jest może na kilkanaście, ale taki był mój cel. To nie jest album, jakby, który ma pomieścić mnóstwo zdjęć, tylko takie szczególne. I oczywiście w małym rozmiarze, bo albumik jest malutki. No może nie aż taki malutki, ale już Wam pokazuję. Tutaj jest, zobaczcie, no 17,5 na 19 tutaj, a grzbiet na 7,5 do 8 powiedzmy. Także tak prezentuje się taki okrąglaczek, który wykonałam w ramach inspiracji do Scrap8. A ja chciałam jeszcze przypomnieć, że na grupie Cudna Paczka prowadzę teraz cykl takich właśnie zajęć z tworzenia albumu i tam też pracujemy właśnie na tej kolekcji ze Scrap8. Serdecznie zapraszam w niedzielę o 18:00. Będziemy dalej tworzyć nasz album. Do tej pory stworzyliśmy <laughs> tylko okładkę i bazę środkową. Ten zupełnie inny ten albumik jest, ale i tak serdecznie Was zapraszam, bo po prostu taki prosty albumik sobie wykonamy tam na kilku spotkaniach. A ja serdecznie Wam dziękuję już za uwagę. Mam nadzieję, że mój najnowszy projekt Wam się podobał i zapraszam do następnego filmu. Pa!